W dworku za lasem we Włyniu bawili się abiturienci z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Kazimierza Jagiellończyka w Sieradzu. Studniówkę 2016 dla blisko 300 osób zorganizowano pod magiczną nazwą Las Vegas. Bal nie miał jednak nic wspólnego z hazardem. Co więcej, abiturienci byli pewni nie tylko tego, że w szampańskich humorach doczekają rana. Bawili się w przekonaniu, że dobrze wykorzystają najbliższe 100 dni i maturę zdadzą celująco.
Poloneza czas zacząć!
She spent her lifetime taking care of you. She slept than just a night or two. She always hid her pain behind a smile. Mothers never cry. As you were growing up, you made her proud. In you both of your hearts were tight.
The patience you have helped me with, you have helped me raise, spare me most the
Jest to jedno z najważniejszych przeżyć w naszym życiu. I to na pewno dzięki wspaniałej organizacji tutaj i wszystko się udało u nas. I mam nadzieję, że w tym roku też tak będzie, że wszystko nam się uda i wszyscy się będą dobrze bawić.
Jesteśmy tutaj wszyscy, jest super, się bawimy. Jesteśmy z nauczycielami, jesteśmy ogólnie z całej naszej szkoły, bawimy się ekstra, naprawdę. To będzie niezapomniana impreza, gwarantuję wam.
Super jest, naprawdę polecamy, bo jest fajna zabawa.
A co jest szczególnego w studniówce?
Ludzie! Ludzie są super.
Właśnie to, że bawimy się przed maturą, czyli musimy jakoś te emocje wszystkie właściwie tak rozładować.
Po prostu całą klasą się bawimy, no i jest naprawdę
Także jest naprawdę super.
Każdy jakby siedzi tutaj na bombie, można tak nazwę, dlatego że wszyscy wiemy, że to już jest naprawdę ostatnia prosta i to już trzeba się tylko powtarzać w ostatni raz spoglądać do tych repetytoriów, do książek, do notatek i musimy się brać w garść i naprawdę wziąć to na klatę.
Studniówka jest dla nas przede wszystkim dobrą zabawą, odstresowaniem od codziennej nauki i przede wszystkim od maturki, która się zbliża, będzie za 100 dni, tak? Teraz
Dokładnie. No jest jedyną zabawą, jedyną w swoim rodzaju. Przeżywałem ją tylko raz, raz tak naprawdę w całym życiu. Osiemnastek jest dużo, ale taka studniówka jest no jedyna w swoim rodzaju.
Jedynym facetem, który mi się podoba, jestem ja w swojej osobie. A co do dziewczyn, naprawdę wszystkie postarały się w tym roku, żeby być naprawdę piękne.
A jak przebiegały przygotowania do studniówki?
Przede wszystkim nie ma alkoholu, są nauczyciele, trzeba się tym cieszyć.
I trzeba być grzecznym, żeby nie było żadnych przypałów.
Można zaplusować, zdobyć lepszą ocenę z przedmiotu, no wiadomo, to jest studniówka.
A jak wyglądały u was przygotowania?
Trzeba było nałożyć makijaż, umyć ładnie włosy, wyprasować koszulę.
Wziąłem od mamusi puderek i leciałem z koksem. No i otóż to i nie jestem czerwony.
Dlatego się teraz nie świeci. Czy księdza zdaniem studniówka ma takie samo znaczenie jak kiedyś?
Moim zdaniem studniówka zawsze ma bardzo ważne znaczenie. Ja przypominam sobie moją studniówkę i wiem, że przygotowywałem się już 3 miesiące przed nią, nie myślałem o maturze. Powiedziałem, że to będzie najwspanialszy dzień w moim życiu. Dzisiaj jest dużo tych różnych imprez, na które młodzież uczęszcza. Trochę im brakuje żywej orkiestry. Zawsze o tym mówię każdemu rocznikowi, że chciałbym kiedyś być na studniówce, na której zagra prawdziwa orkiestra.
Był to dla nas wszystkich wtedy taki pierwszy poważny bal. Teraz już młodzież do tego inaczej podchodzi, na pewno nie jest to pierwszy poważny bal taki nocny, więc to było dla mnie takie, poczułem się już taki dorosły, taka wolność, mogłem całą noc swawolić, <laughs> tak ogólnie powiem. A chyba to, że mogłem z nauczycielami inaczej porozmawiać, jakoś bardziej swobodnie, mogliśmy wtedy, nie wiem, razem się pobawić, potańczyć z paniami profesor. To było takie serdeczne i ciepłe.
Kiedyś studniówka była czymś specjalnym i myślę, że był to jeszcze większy stres. Obecnie myślę, że różni się troszkę mniej od innych imprez, ale mimo wszystko jest tą wyjątkową, jedyną w życiu.
Now, come on, what was I supposed to do? He was out of town. Two friends were so fine.
Mnie się akurat tak zdarzyło, że nie miałem studniówki, tylko miałem bal maturalny, czyli bawiliśmy się już po maturze w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innych czasach, także więcej nie pamiętam niż pamiętam. I to z przyczyn całkowicie naturalnych.
Czego życzy Pani młodzieży?
Dzisiaj świetnej zabawy, natomiast za ileś dni zdania świetnie matury, dostania się na studia, te wymarzone, realizacji swoich marzeń, przede wszystkim dobrych decyzji, takie, które spowodują, że będą w tym życiu szczęśliwi, że będą zadowoleni, że będą spokojnie mogli patrzeć w przyszłość, żeby to ich życie było udane i wspaniałe.
Zabawa trwała do rana i pewnie wszyscy będą ją jeszcze długo wspominać. Tymczasem pozostaje nam życzyć abiturientom z Jagiellończyka powodzenia podczas egzaminu maturalnego, który przecież coraz bliżej.